Dzień dobry, witam Państwa na briefingu prasowym burmistrza Kamiennej Góry. Będziemy dzisiaj podpisywać umowę na ważne inwestycje drogowe w mieście, na które czeka całe miasto. Witam pana Michała Biseka, przedstawiciela wykonawcy, pan burmistrz i pani skarbnik.
Dzień dobry Państwu. Tak jak powiedział pan rzecznik, będziemy dzisiaj podpisywać niezwykle ważną dla naszego miasta umowę. Umowę na cztery zadania drogowe, dokładnie na trzy drogi i wiadukt nad ścieżką rowerową. Zadanie za w sumie prawie piętnaście milionów złotych, z czego blisko trzynaście milionów złotych pochodzi z Funduszu Polski Ład. To są rzeczy, na które mieszkańcy czekali długo, zwłaszcza mieszkańcy ulicy Śląskiej i Różanej, bo w tych właśnie lokalizacjach niedługo firma, z którą dziś podpisujemy umowę, niedługo zacznie tam pracę. To są ulice, które czekają na remonty od wielu, wielu lat. Natomiast Wrzosowa, proszę Państwa, to jest rzecz nowa, zupełnie nowa droga, która powstaje na osiedlu domów jednorodzinnych, w miejscu, gdzie jako miasto sprzedaliśmy już działki pod budownictwo jednorodzinne i teraz trzeba zrobić drogę. Z kolei wiadukt nad ścieżką rowerową, nad dawną linią kolejową to jest rzecz, która wymaga pilnej naprawy i mamy tu wszyscy, ja jako burmistrz i wszyscy w mieście nadzieję, że zdążymy z tą naprawą, zanim tam się komuś stanie krzywda, odpukać. Jest w takim stanie, że należy go natychmiast naprawiać. Cieszę się, że pan, który wygrał postępowanie przetargowe, zainteresował się w ogóle Kamienną Górą, bo wiem, że prowadzi duży biznes w wielu miejscach. Kamienna Góra, jakoś tam ustaliliśmy przed chwilą, jest panu znana z jakichś wcześniejszych prac albo u nas, albo w okolicy. Wobec tego cieszę się zwłaszcza z tego faktu, że oferta, którą pan złożył, odpowiadała naszym wyliczeniom, naszym oczekiwaniom, czyli mieściła się, mówiąc krótko, panie skarbnik, w tym, co mieliśmy w budżecie i mamy w budżecie. Najdroższa z ofert, to muszę tutaj przy tej okazji powiedzieć, była o blisko pięć milionów złotych droższa. No to trzeba się cieszyć, że w czasach tej galopującej inflacji, tego wzrostu cen, udało nam się znaleźć wykonawcę pewnego, solidnego, który zmieścił się też w tym naszym budżecie.
I to by było, proszę Państwa, tyle, gdy chodzi o mnie. Ja myślę, że teraz podpiszemy te umowy i później ewentualnie pytania, czy do mnie, czy do pana wykonawcy, to w tej drugiej części. Możemy się tak umówić?
Tak jest.
Możemy. Wobec tego zapraszam serdecznie do, do podpisywania. Może zaczniemy od pani skarbnik, bo albo będziemy się wymieniać w ten sposób. Pani skarbnik, proszę tutaj. Pana, pana Michała. Proszę Państwa, teraz dajcie mi chwilę, żeby to ładnie wyglądało, bo ja też muszę się podpisać. O, mamy? Mamy.
Panie burmistrzu?
Jestem. Gra. To mamy. Pani skarbnik tutaj. Już oddaję. Proszę uprzejmie. Tak. Tak. I tu już my jesteśmy oboje chyba, tak? Tak. I teraz to do pana. Trochę tutaj mamy. Tu jesteśmy wszyscy. To jest pełne. Proszę sprawdzić.
Parafki jeszcze będą.
Ta parafki już pan zrobił też, tak?
Dobrze.
To jest też pełna. I tu pani skarbnik jeszcze. Bardzo proszę. I to jest też pełne. Tak? To mamy. Więc cóż, ja tutaj sobie pozwolę przekazać panu wykonawcy. To są trzy dla nas, jedna jest dla pana. Dziękuję i życzę, życzę spokojnej pracy i mam nadzieję na wspaniały efekt, na który, jak mówiłem, czekamy tu wszyscy, zwłaszcza mieszkańcy tych ulic, o których wspomniałem. Proszę Państwa, może jakieś właśnie pytania dla, do Pana, tak?
To na siedząco, żeby mikrofony zabrały, tak.
To bardzo, bardzo, bardzo proszę w tym momencie, a to są, a to są te trzy dla nas.
Czy ja dobrze zrozumiałem, że jeden oferent wygrał y, przetarg na te trzy inwestycje?
Cztery, tak, proszę Państwa, takie są niestety, czy stety założenia Polskiego Ładu, że jeden oferent, który oczywiście może sobie dobrać podwykonawców, tak, ale musiała być to jedna oferta obejmująca te wszystkie zadania. Stąd y, tym bardziej trzeba się cieszyć, że znalazła się firma, która zarówno drogę, jak i ten wiadukt może dla nas zrobić, ponieważ y, powiem tutaj, y, że niektóre samorządy mają problem Umieszczając w swoim wniosku o dofinansowanie różne zadania z bardzo różnych dziedzin, mają w tej chwili problem z wyłonieniem wykonawcy, który podjąłby się właśnie realizacji tych zadań z różnych, w różnych zakresach. I to no, raz nam się udało, gdy chodzi o cenę, a dwa, że właśnie ten zakres nie był odstraszający. Czy, czy pan będzie korzystał z podwykonawców, czy, czy nie, to, to jest osobna sprawa. A jakby pan zechciał odpowiedzieć, będą podwykonawcy?
Tak, na pewno będziemy korzystali z podwykonawców. Będzie nam zależało na tym, żeby te prace były wykonane bardzo szybko i żeby były jak najmniej uciążliwe dla mieszkańców.
No to może porozmawiajmy o terminach, które, które pierwsze, czy to będą w, tej sam, w tym samym czasie robione te wszystkie inwestycje?
Chcielibyśmy w pierwszej kolejności zrobić ulicę Wrzosową i chcielibyśmy ją skończyć do października, listopada tego roku. Równolegle, jeżeli siły wystarczy, będziemy wykonywali pozostałe drogi.
Mhm.
A powiedzmy chociaż dwa zdania na temat tego wiaduktu, no bo tam będzie używane rowerzyści, piesi, bezpieczeństwo tam musi być szczególne.
Tak, szczególne wszystkiego, wszelkiego rodzaju zabezpieczenia, które będą mogły być stosowane, będą stosowane, żeby te prace były jak najmniej uciążliwe.
Znaczy, ja myślę, że dzisiaj jeszcze do końca nie jest określone, jak my zorganizujemy przejazd w tym miejscu, prawda, bo to będzie na dalszym etapie uzgadniane, ale na pewno działkowcy będą się musieli liczyć z jakimiś utrudnieniami właśnie w tym, w tym czasie, w czasie tego remontu. Natomiast no, docelowo będą bezpieczniejsi użytkownicy ścieżki rowerowej, prawda, nad, który, nad którymi, nad głowami tam wiszą takie nie, niebezpieczne elementy.
Panie burmistrzu, tam tłumy, tłumy chodzą.
Tak, i, i rowerzyści, i spacerowicze, prawda, więc, więc zrobimy to tak, żeby, żeby tam było zwyczajnie bezpiecznie.
Ale w założeniu tam jest też przewidziany łącznik dla kolei, tak? Wierzycie w to projekt.
Tak, tak, jeżeli, proszę Państwa, powstanie tam łącznik tej szybkiej kolei, o którym tutaj rozmawiamy od ładnych miesięcy paru, a zwłaszcza od ładnych tygodni. Ostatnio ta dyskusja się jakby wzmocniła w związku z projektami, które zostały przedstawione społeczeństwu. Być może będzie taka sytuacja, że ten wiadukt będzie przebudowany już pod potrzeby kolei. Tak? Dzisiaj na razie realizujemy go tak, jakby tej kolei tam miało nie być.
A nie ma takiego później e, e, konfliktu, tak, że, że, że później kolej powie, że no na przykład taka kładka nie może być, trzeba ją rozebrać.
Konfliktu?
A...
Nie, jeżeli by doszło do realizacji, to kolej odtworzy to tak, aby, aby zachować te połączenia, które są.
w tej chwili, ewentualnie wskaże inne rozwiązanie, tak jak rozmawiamy na przykład w sytuacji rozwiązań drogowych, gdyby ten łącznik biegł przez miasto. Także to będzie uzgodnione z kolejarzami, z, z inwestorem, z C P K, natomiast nie ma, nie ma ryzyka, że ktoś to zburzy i zostawi w ten sposób nie, nie, niedokończony.
Jeszcze chciałem się ogólnie zapytać o, o kwestię przetargów, nie o tym mówię dzisiejszym, ale ogólnie. Czy y, o wyłonienie y, zwycięzcy decyduje tylko cena, czy są jeszcze jakieś inne czynniki?
No. Cena, cena, okres gwarancji to są jakby najważniejsze rzeczy w ocenie ofert, ale cena ma zawsze decydujące znaczenie. Także w różnych przetargach są różne wagi tego, czy, czy ile waży sama cena, ale zwykle cena jest najistotniejszym takim elementem i to jest taki obiektywny, rynkowy, proszę Państwa, sposób ustalenia wynagrodzenia, tak? Bo my wiemy jako inwestor, ile to powinno kosztować, ale tak naprawdę nie wiemy, czy firma X, czy firma Y powinna tę inwestycję realizować. Co, co jest wyznacznikiem? No przede wszystkim cena, termin gwarancji, solidność, referencje. No i w tym przypadku była też istotna kwestia zabezpieczenia finansowego, ponieważ firma może wystawić tylko w okresie dwóch lat, bo to jest, to są prace przewidziane w okresie dwóch lat, może wystawić tylko dwie faktury. Jedną po pierwszej połowie zadania i drugą na koniec. Wobec tego trzeba było mieć kilka milionów złotych zabezpieczeń w finansach, aby, aby tę umowę podpisać i takie zabezpieczenia firma pana Biseka ma.
Dziękujemy.
To wszystko? No co tak mało?
To ja jeszcze się zapytam o remont ulicy Traugutta i Słowackiego, już nie w tym temacie, ale ludzie pytają, czy w tym roku rozpocznie się ta inwestycja.
No. Traugutta i Słowackiego, proszę Państwa, robimy, robimy do końca sierpnia dokumentację i ona jest już poważnie zaawansowana, natomiast tam zdecydowaliśmy się na kapitalny remont, łącznie z tymi instalacjami podziemnymi pod, pod, pod drogą, czyli wodociągami, kanalizacją i tak dalej.
Do końca sierpnia dokumentacja.
I tam będą to duże koszty. Tam będą duże koszty i nie sądzę, żebyśmy zdecydowali się na to w tym roku. Ba, my się możemy zdecydować, ale pieniędzy, pieniędzy w budżecie nie mamy.
Będziemy aplikować o środki.
Będziemy aplikować znowu o środki, najprawdopodobniej z Funduszu Dróg Samorządowych, bo niedługo będzie pewnie ogłoszona kolejna edycja, ale z tego Funduszu Dróg Samorządowych najpierw musimy zrobić ulicę Lubawską, na którą już, jak Państwo wiedzą, mamy dofinansowanie w wysokości ośmiu milionów złotych i będziemy starali się to zrobić zaraz po tym, jak podpiszemy stosowne dokumenty z panem wojewodą i te pieniądze spłyną już na konto albo promesa w, w postaci właśnie podpisu pana wojewody i jego służb. I wtedy ogłaszamy przetarg, bo dokumentację już mamy na, na tę ulicę i wtedy liczę, że w tym roku ją zaczniemy. Ja mam taką nadzieję, że to będzie jeszcze w czasie wakacji zaczną się tam pierwsze, pierwsze prace. Wobec tego, jak tutaj wspomniane, Wrzosowa, Śląska, Różana i Lubawska. No to cztery drogi takie poważne, to, to uważam, że na, na, na nasze miasto to jest świetny wynik. Co prawda, jak wspomniałem, będą realizowane w tym i w przyszłym roku, ale, ale efekty będą już niebawem widoczne.
To jeszcze niech pan powie o tym cząstkowym dzisiejszym łataniu. Łatacie, widzę, że
I, i po co to robimy? Robimy to po to, żeby kierowcy kół jednak nie urywali. Musimy robić to w takich miejscach, które już naprawdę są mocno, mocno nadwerężone zębem czasu. I choć zima nie była sroga, to jednak jakieś takie wyjątkowo, wyjątkowo dużo nam się tych dziur pojawiło. Łatamy. Łatamy, choć to może się wydać mieszkańcom nieracjonalne, ale jednak są protesty kierowców, są protesty yy, także pieszych, są uwagi, no to tam, gdzie, gdzie już musimy, to, to robimy. Chciałbym jeszcze zrobić w tym roku ulicę Towarową, ten odcinek od y, Sanikomu do, konkretnie od P K S u do, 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 proszę Państwa, do, do drugiego S O P u, tak powiem. Ale tutaj y, też nie mamy jeszcze w tej chwili na to, na to środków. Próbuję zachęcić okoliczne firmy, które tam funkcjonują, do współfinansowania tego remontu. To nie jest szczególnie droga rzecz, ale no, kilkaset tysięcy też trzeba na to, na to znaleźć. Na razie nie mam pozytywnych odpowiedzi ze strony tych firm, ale liczę, że takie się niebawem pojawią. Jeżeli tylko uda nam się pozyskać te pieniądze, to też jeszcze w tym roku chciałbym to zrobić. Dzisiaj jechałem tamtą drogą, no wygląda to bardzo źle. To już jest tylko przejazd dobry dla ciężarówek.
Panie burmistrzu, czy wyjaśniła się już sprawa z zalaniem Centrum Kultury?
Nie, nie wyjaśniła się.
Ca- ca- cały czas wyjaśniamy, wyjaśniamy, co tam się dzieje.
Dyrektor Sparek.
Cały czas pracują nad tym nasze wodociągi. Wiem, że poprzedni wiceburmistrz ma dużą wiedzę na ten temat i nawet się podzielił tą wiedzą w mediach społecznościowych, ale tak do końca to nie zdradził, dlaczego przez dwanaście lat rządów tutaj nie udało mu się opanować tego sposobu, tego, te, rozwiązać tego problemu zalewania pomieszczeń Centrum Kultury, tych dolnych pomieszczeń. No przykra to sprawa, zwłaszcza po remoncie i tutaj mieszkańcy słusznie się martwią tym faktem. My się też martwimy, panie redaktor. Martwimy się, ale obiecuję, że rozwiążemy to. Musi się znaleźć sposób na to, żeby, żeby się tego typu sytuacje nie pojawiały. Natomiast jaka była konkretna przyczyna, gdy pani o to pyta, to ja dzisiaj jeszcze nie wiem. Chciałbym jeszcze poczekać na ustalenia fachowców.
Mhm, dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo Państwu. Dziękuję jeszcze raz Panu za przybycie.